Cześć, z tej strony Mike, Underground Picks, podziemne typy. No dzisiaj się z Wami witam, bo mamy rozliczenie naszego jakby wyzwania ostatnich trzech kolejek sezonu zasadniczego w Ekstraklasie. Tutaj może już przejdziemy od razu do tego Excela, który nas interesuje. No i co ja mam Wam powiedzieć? No nie, sam nie myślałem, że aż to tak dobrze pójdzie, że rozbijemy bank, tak? Spojrząc nawet z dwóch perspektyw, zobaczcie, kolegi Serce, który typował typy, które myślał, że wejdą, no to też, które to też nie były proste typy, bo nie były to żadne Azjany czy dwudrogowe, tylko trzydrogowe, trudne typy, więc graty dla niego. Tutaj zrobił 454 zł, 45,4 J, zależy kto jak grał. No my tutaj symulację za stówkę, tak, ale jak ktoś grał za tysiaka, no to grubiej wyszedł. Jak używał cashoutów, no to powiedzmy, że wyszło mu tyle, tak? U mnie no to już jest całkowite rozbicie banku. Wersja pre-match i czekanie ślepo, co się wydarzy do końca. No jak widzicie tutaj po jednym tylko meczach trafionych, dlatego było tutaj tak słabo. Ale jeżeli ktoś właśnie brał cash out lub kontrę, czyli zasada wysokich kursów minimum 85%, to wtedy próbujemy te pieniądze finalizować. No to to już w ogóle mógł rozbić bank, tak? To jest 187,3. No i powiem tak, tutaj to mogło być jeszcze wyższe, jeżeli ktoś wziął przegrywającą Legię z Arką po kursie 15 i z tego jeszcze sobie zrobił zysk. No, mogłoby być jeszcze ponad 200 jednostek. Ale to już nie będę tak tutaj czarował w tą stroną, tylko że mogło, mogło, bo nie każdy z nas jest nieomylny i tak. Ja kursy brałem z Oddsportalu, czyli z tych takich, raczej starałem się najwyższy kurs wziąć na tego doga, żeby to miało jak największy sens, tak? No bo możecie grać na jednym buku, a kursy mogły być tam ciut niższe, tak? Tam słyszałem, a że tutaj masz piątkę na Płock, a teraz jest 4,2. Mogło tak być, ale jeżeli ktoś tam chce podejść do tego poważniej, no to niech znajdzie ten kurs wyższy tam, gdzie się da, bo ja nie mówię o jakichś coolbetach czy innych rzeczach niszowych, prawie nas niedostępnych, tylko o takich bukach, które ja tam oferuję, to macie w linkach, no i które też dobrze znamy, tak? <clears throat> No i ja też brałem tą zasadę, że tutaj jakby to jest tabelka cash-outu, więc jeżeli coś wchodziło po całkowitym kursie, no to też tutaj jakby zostawiałem, tak? Nie ucinałem tych tam 10%, bo to by była strzelanina. Ile tu uciąć? 5%, 10%. Więc realnie nawet jeżeli ktoś tam Z tego zrobił kilka tam, trochę tego jednostek mniej, albo nawet gdzieś zaspał. To i tak uważam, że zarobił i to sporo. Wystarczy tylko, że pilnował, tak, te mecze, bo to są kolejne przykłady, zresztą ja wam pisałem teraz na czacie. Był mecz na Płock, tam było już 1,20 na Płock, na Górnik też już 1,15, to 85 minuty, zresztą czy wcześniej nawet na czacie informowałem, jeżeli ktoś z was jest, a jak nie ma, no to w opisie macie wszystkie linki, żeby dołączyć do nas, do naszej społeczności, więc to nie są rzeczy niemożliwe i to tam macie i robicie kursy, jeżeli na przykład w Fortunie ktoś tam zwraca uwagę, że o, jest słaby cash-out, że tam złodziejski wręcz, może tak być, dlatego macie od tego kontry i inne narzędzia, kalkulator i własny mózg. Więc to, co wyszło tutaj w tym systemie, no to przerosło moje najśmielsze oczekiwanie, że aż tyle. Ja kiedyś wcześniej wiedziałem, że <laughs> na takie ligi to najlepsze jest właśnie polowanie na dogów, bo tutaj jest to bardzo często widoczne, ale nie spodziewałem się, że aż tyle przyjdzie mi tutaj ugrać. No, patrząc na wynik mój z używaniem cashoutów, no bo to są naprawdę duże kursy. U serca, jak widzicie, tych cashoutów było znacznie mniej, ponieważ on nie grał dogów, a tutaj jeżeli mieliśmy remis, dog wyciągał, no to później w końcówce, no to już naprawdę te kursy fajne było można pieniężyć. Górnik, Legia, no nawet Arka, gdzie w 45 minucie dopiero Legia wyrównała. Więc weźcie to pod uwagę i taka tendencja będzie w naszej Ekstraklasie. Nie, oczywiście będzie też kolejka pewnie, gdzie to wszystko, ten plan nie uda się, ale zobaczcie, jaki już mamy zrobiony kapitał początkowy, więc jak ktoś nie wierzył i widzicie, nie potrzeba tutaj jakby nie wiadomo jakich czarodziejskich systemów, żeby coś z tego mieć. Musiałem na chwilę przerwać, straciłem wątek, no tym razem dzieciaki, czyli widzicie też warunków do nagrywania nie mam super. Ale myślę chyba, że to co najistotniejsze powiedziałem. Teraz bardzo ważna rzecz dla Was. Jeżeli chcecie, żebyśmy się zabawili jeszcze tam z tym dalej, już jak te grupy są podzielone, a tutaj uważam, że jeszcze ten potencjał może być większy, bo to będzie walka zażarta o puchary, utrzymanie. No mistrza też, bo tam Legia 7 punktów, ale też było z Piastem. Taka sytuacja, że też miała Legia 7 punktów i straciła tego mistrza, więc może być bardzo, bardzo ciekawie w tych kolejkach już podzielonych, patrząc na ten system, więc proszę, zostawcie lajki, komentarz, że chcecie. Im was więcej, tym dla nas lepiej. No bo tak jak patrzę na te wyświetlenia i aktywność, no to nie jest ona za dużo, a myślę, że jakąś tutaj wartość dostajecie całkiem fajną, że można skorzystać. Dobra, to tyle i pokrótce omówimy tutaj, nie wiem, mecze. Arka Wisła, najwyżej wychodził mi remis, ja trafiam, tu nie było potrzeby cash-outu.
Ale jakby każdy chciał sobie liczyć taki każdy mecz zamykając oczywiście od 80, 85, no to już niech sam sobie właśnie ustawi taką barierę i zrobi tabelę, gdzie tutaj będzie wpisywał tylko te wartości uznane, tak? Bo ja nie będę potem domniemywał, czy tu powinienem zamknąć 90, czy każdy mecz, który po prostu wszedł tak wcześniej, czy powinienem wtedy, czy nie wtedy, tak? Każdy niech prowadzi swój Excel. Wiadomo, trochę zawsze będą się te różnice różniły. No jeszcze mam nadzieję, że wybieracie opcje bezpodatkowe, no bo z podatkiem to trzeba byłoby sobie jeszcze sporo tutaj podcinać, tak? Ale to już kwestia inna. Wiecie, jak jest mądrzej. Jeszcze niejednokrotnie było to mówione. W serce tak samo. Zresztą widzę, że serce ściąga typy. <laughs> Śmieję się, bo ja tu daję na pałę, on na czuja, na tę analizę, ja wiem. No to w sumie to też taki mecz dwóch ogórów, gdzie remis słuszny. Dobra, no to każdemu wchodzi. Cracovia, Wisła Płock. No znowu mecz, no czy Wisła jest gorsza Płock od Cracovii? No pewnie, że nie. Niewiele brakowało Wisła Płock, by wygrała. Zresztą wam pokażę, że tam w której minucie to można było już cyknąć. Wisła Płock, Cracovia. 82, no to jak zbliżaliśmy się tam do 80. Kurs był wtedy chyba 1,3, 1,2. Pisałem to na telegramie, jak ktoś to znajdzie. Do tego, jak ktoś ma wątpliwości. Dałem tutaj 85%. Uważam, że było spokojnie do zgarnięcia, tak? Kurs był duży z 5,2. No może ktoś miał mniej, ja nie mówię, że nie, ale tyle moim zdaniem było realne do wzięcia. Górnik Legia. Górnik, jak każdy gra zwał na Legię, bo Legia w gazie. No mówiłem kiedyś, że ta Legia też kiedyś tam przegrać jakby musi. Bardziej no Górnik jest dla nich zawsze klubem, z którymi rywalizuje od zalania dziejów. No i Górnik nie odpuszcza, trudno się gra Legii na wjeździe. I to już nie chodzi tam o kibiców. Po prostu Górnik się spina na Legię, tak są takie podobne rzeczy na wielu innych rywali, gdzie się podchodzi do nich goręcej. No nawet w Holandii na Ajax Utrecht się strasznie spina, a tak naprawdę wiecie, że to jest przeciętny team, ale z tym Utrechtem Ajax zawsze ma pod górkę, niezależnie w jakim jest dobrej formie i z jakimi dobrymi zawodnikami. <clears throat> No ale to tyle dla mnie. Nic to nie jest nierealne, tak? Może niespodzianka, patrząc na oficjalnie, no ale zobaczcie, grając na taki kurs 5-2, no tu 1,88.
Nie wchodzi nam. No i tyle. Tutaj bez żadnego problemu. Do końca mi się taki wynik. Jaga, Piast. No mecz też właśnie na remis. Tutaj też serce na remis obstawiał, ale Piast tutaj się rozprawił, tak? Bez faworyta. Mecz Korona Lech też bez wyraźnego faworyta. No tutaj remis miałem najwyższy. Kurs 3,9. No serce na Lecha. Na ten Lech też był spoko kurs. Tu 3-0 rozbijają kielecką Koronę. Pogoń Lechia. Derby Pomorza. Remis. Remis wchodzi jak w masło. Serce znowu zżyna, tutaj remis. <laughs> I mu wchodzi, dlatego punktuje. <laughs> Więc idziemy dalej, bo w sumie zamotałem się. Raków Zagłębie. No też tak jak patrząc, to też jest mecz na remis, tak? No to jest która drużyna lepsza? No. Żadna. Remis, no tutaj Raków Zagłębie. Zagłębie za wcześnie strzelił, żeby tutaj był sens. Zaraz tam wam pokażę. 73 to jakby jeszcze tam Zagłębie wyrównało w okolicach 80, to można byłoby coś cudować światem. Ale nie, remis tutaj. No znowu serce zżyna typy. No zobaczcie, ile to już tego. <laughs> Ale nie, no nie trafia akurat wtedy. No i Śląsk ŁKS, no to tutaj na ten ŁKS jakiś taki też nieduży kurs, jak na ostatnią drużynę. No ale jednak był najwyższy. Na Śląsk macie kurs 2, 4-0 pewna wygrana. Serce trafia, no ja nie, no ale patrzcie, jakie kursy mi tam, nie wiem, wchodziły już spieniężyć, więc mega. Tutaj mamy całe podsumowania. Kto grał tam pre, no to trochę tam w plecy by był, a kto tam zaufał mojemu systemowi, no to grubo na plusie. Mariusz też graty, bo na samych obstawianiu tych meczy pre już wyszedł na plus na 454 zł, więc jest całkiem, całkiem. No i tutaj, jeżeli tam brał pod uwagę wyjścia z niektórych meczy wcześniej, no to też całkiem okazały wynik. Więc jak widzicie, można. System na pałę i system tutaj analiz. No znajdźcie jakichś, nie wiem, ekspertów czy kogokolwiek, którzy zrobili to w tych trzech kolejkach lepiej, gdzie wyjęli z tego kasy. Raczej wydaje mi się, że będzie ciężko, więc tutaj widzicie, znajdujemy jakby chyba budujemy proch na nowo, jeżeli tutaj da się zarobić na Ekstraklasie. Oczywiście to też bez podjarki trochę tutaj tak śmieszkuję, bo mówię, mogą być jeszcze takie kolejki, gdzie niekoniecznie to dokładnie nam wyjdzie, ale potencjał jest bardzo duży, gdzie ten dok może wygrywać I wtedy da się spieniężyć, więc mam nadzieję, że skorzystaliście. Jeżeli tak jest, no to też tam dajcie lajka, dajcie komentarz. No i jeżeli dacie nam znać, że robimy to dalej, no to robimy, bo piątek czy sobota rusza już ta grupa podzielona. Tam się może dziać dużo. No tutaj z kim byście nie grali, to raczej byście zarobili, no chyba że tutaj tylko na ślepo ze mną, a tu w tym wypadku jeszcze lepiej. Więc gratulacje do nas obu, że tak nieskromnie powiem. No i tyle w sumie. Do następnego. Ja zapraszam Was, nie wiem, na Patronite, grupę płatną, jeżeli kogoś nie ma, za śmieszne pieniądze. Do stycznia, do sierpnia na pewno ta cena, później może być wyżej, bo wracają te ligi, które ja tutaj będę podejmował się typowania. Tak jak widzieliście, że typowałem Holandię, też wychodziło to dobrze, ale nam koronawirus przerwał, niestety. Ale oczywiście macie też w opisie masę linków darmowych, tam też jest sporo rzeczy, więc to nie jest żaden mus, żeby tutaj coś premium wykupywać, ale dla chętnych zapraszamy. Również macie nowego booka dla Polaków z bardzo dobrymi dopaleniami sportowymi do bonusów. Jak ktoś chce z Was, to może nawet poobracać te bonusy. Wszystko macie w linku u nas, więc taką ogłoszenia parafialne na koniec zawsze robię. No a teraz daję głos Serce, niech on tam się śmieszkowo wytłumaczy, dlaczego gra moje typy i uważa, że wygrywa. <laughs> To tyle. To dzięki i cześć. Trzymajcie się, zieloności.
Siemanderko, witam Was serdecznie po ostatniej kolejce sezonu zasadniczego polskiej Ekstraklasy. Ostatniej kolejce przed podziałem punktów i podziałem na grupy mistrzowską i spadkową. No to co? Lecimy! Najpierw omówmy sobie pokrótce to, co widzieliśmy w tej kolejce. Wszystkie mecze oczywiście były o tej samej godzinie, o godzinie 18 w niedzielę. Ja oglądałem na Multilidze, tak więc elegancko wszystkie mecze naraz, wszystkie brameczki, takie rzeczy, polecam serdecznie. No ale tak, Arka Wisła, zgodnie z moimi przewidywaniami, remisik, elegancko, mecz ogólnie bardzo nudny, tylko początek, tam uderzenie Błaszczykowskiego, które niby wpadło, niby nie wpadło, nie wnikajmy, jest remis, to nas zadawala, jest fajnie. Cracovia, Wisła Płock, 1-1, no, uwierzyłem Łysemu. Naprawdę po ostatnim meczu w poprzedniej kolejce uwierzyłem Łysemu, że ta Cracovia jednak się przebudziła, jednak coś tam będzie grała.
No nic, taka rada na przyszłość. Nie wierz nigdy łysym. <laughs> Kolejny mecz. Górnik Legia Warszawa. No, moi mili, tutaj mega sensacja. Mega sensacja, chociaż nie dla wszystkich, bo u nas na Telegramie wyczytałem, że nie dla wszystkich jest to taka sensacja, gdyż Górnik u siebie jest, bo jest twierdzą, tam tylko jeden mecz tylko w sezonie przegrali. Natomiast ja byłem święcie przekonany, że Legia Warszawa jest w takim gazie aktualnie, że no nie da sobie odebrać punktów, tak? Nawet mówiłem, że nie stawia się górników przeciw czołgom, bo to już w historii było. No, ale się okazało, że Górnik z kilofem dał radę, tak? Ten czołg coś się zepsuło, coś się popsuło. No i przyhamował tak, że dostał 2-0, tak? Najlepsze jest to, że znowu powtarza się sytuacja z tamtego sezonu. Mianowicie Legia traci przewagę nad Piastem, a Piast za chwilę omówimy, do 7 punktów. I rok temu, jeśli ktoś sobie tutaj odwinie kasetę, odwinie tą szpulę w główce, to rok temu, w tym samym momencie, na początku podziału punktów, też Legia miała 7 punktów przewagi nad Piastem. I jak to się skończyło? Wszyscy dobrze wiemy. Piast wygrał mistrzostwo. No i właśnie, Jagiellonia Białystok, Piast Gliwice. Piast wygrał 2-0, ja tutaj dałem remis, też niestety nie trafiłem. Waldas King. Czy znowu kroczy po mistrzostwo w takim samym stylu jak rok temu? Czy znów końcówka będzie zawodników Piasta i Waldasa? Nie wiem, zobaczymy. Bardzo ciekawy tego jestem. Korona Lech. Lech wygrywa elegancko. Sorkie zacięcie, kurier przyniósł paczuchę. Dobra, wracamy. Korona Lech, Lech wygrał elegancko 3-0. Tak więc typ trafiony. Lech ewidentnie złapał wiatr w żagle. Tutaj ostatnio tam nam rozgromił 4-0 Pogoń, teraz 3-0 Koronę. Wszystko elegancko. Pogoń Szczecin, Lechia Gdańsk 1-1. Też nudny strasznie mecz, ale remisik, co najważniejsze, trafiony. Raków Zagłębie. No, tutaj też stawiałem na remis. Raków wygrał 2-1. Tak więc na minusie tutaj jesteśmy. No i Śląsk ŁKS. Nie mogło być inaczej. Śląsk Wrocław 4-0 z ŁKS-em. ŁKS, jak to już wiele razy powtarzałem, jest to najbrzydziej grający zespół w polskiej ekstraklasie. Najbardziej topornie i już od kolejek wstecz jest tutaj ewidentnym kandydatem do spadku, tak? Tak więc to się działo w tej kolejce. Teraz podsumowując, jak to u nas wyglądało, tak? No ja w tej kolejce na 8 meczy trafiłem 4, czyli znowu pół na pół, tak? Wyników końcowych. Majki natomiast w tej kolejce Trafił 3 mecze na 8. Jak ja to patrzę, to jest jego rekord, bo w poprzednich dwóch zawsze trafiał po jednym. Tak więc naprawdę Majki no trafił szczególnie, postawił tutaj na pałę, jak on to zawsze robi tutaj w polskiej Ekstraklasie akurat. Postawił na Górnik Zabrze i ten Górnik Zabrze zrobił mu robotę, tak? 5-2 kurs na początku był. Kto by się spodziewał, tak jak <laughs> spowiadał, kto by się spodziewał, tak jak mówiłem na początku, że Górnicy dadzą radę Legii, no ale tak się stało. I ten mecz zrobił Majkowi robotę. Co przejdziemy dalej za chwilę w zarobku, tak? I tutaj, że ma ten wynik 3 na 8. Jeśli chodzi o cashouty, Mike wyjął z 4, tak? Na 8, czyli też pół na pół. Ja natomiast wyjąłem również z 4 na 8, czyli pół na pół. I teraz, jeśli chodzi o hajsiwo nasze z tej kolejki, no to Majki wygrywa i pod względem zarobionego hajsu na meczach końcowych i pod względem tutaj cash-outu. Tak więc no finansowo w tej kolejce Majki jest bez wątpienia zwycięzcą. Pod jednym i pod drugim aspektem wygrywa. Tak jak mówiłem, całą robotę zrobił mu tu jeden mecz. Górnik Zabrze, Legia Warszawa 2-0. Dzięki temu meczu osiągnął tutaj taki zarobek, dzięki temu meczu ma taki bilans spotkań i jest po prostu do przodu. Teraz tak, koniec sezonu zasadniczego, tak więc pora na krótkie podsumowanie. Nasza zabawa trwała 3 kolejki, czyli no niedużo. Zaczęliśmy się w to bawić, tak powiem, po pandemii. No i tutaj na dole macie podsumowanie tych 3 kolejek. Jeśli chodzi o cash out, którego Mike jest zwolennikiem, jak ja mam do tego podejście, już wielokrotnie mówiłem, nie zawsze on jest możliwy, nie we wszystkich bukach, nie dla każdego, nie dla tradycjonalistów, tak, nie każdy też ma możliwość tego śledzenia. No tak czy siak, jeśli chodzi, ktoś ma taką możliwość, no to tej Majki wygrywa 1873 zł zarobione. Ja natomiast 1096 meczy 1096 zł zarobione, tak więc jeden i drugi z nas jest do przodu. Natomiast jeśli chodzi o bilans naszego portfelika po wynikach końcowych, no to ja stawiając 1 albo X albo 2 i nie wyciągając pieniędzy w trakcie meczu, tylko czekając na wynik końcowy, jestem do przodu 454 zł. Natomiast Majki, o panie, to jakaś chwilóweczka jakieś, lecisz do bociana, myk myk. Minus 481 zł na trzech kolejkach. No niestety, pod tym względem Majki ma plecy. Natomiast, tak czy siak, wydaje mi się, że udowodniliśmy, że na polskiej ekstraklasie da się zarobić i to naprawdę.
Ci, co kaszują, to mają prawie dwa koła do przodu, tak? Patrząc tutaj na Majka. Natomiast ci, co grają tylko wyniki końcowe, 4,5 stówki, coś tam mamy dla siebie. Natomiast, tak jak mówiłem w ostatnim filmiku na samym końcu, co wam zadałem pytanie, że jeśli byście obstawiali tylko wyniki końcowe, to kto lepiej, żeby wam podpowiadał? Ja czy Majki? No mi się wydaje, że odpowiedź jest oczywista na to pytanie, wręcz retoryczna, więc nie będę tutaj sam sobie odpowiadał, tak? No i co? No i tak to wygląda nasze zmaganie. Natomiast czeka nas, że tak powiem, w piątek rusza kolejna kolejka. Już tutaj te podziały na grupy, podziały punktów też będą miały miejsce, tak? Grupa mistrzowska, grupa spadkowa. Czy mamy to robić dalej? No to to już jest do Was pytanie. To wszystko no oczywiście zależy od Was, od ilości łapek w górę, od ilości subskrypcji, od ilości komentarzy, Waszej reakcji. No bo my to dla siebie to możemy, wiecie, tak sobie maile wysyłać, tak, z sobą tam grać razem. Natomiast nie musimy tutaj tego kręcić. Natomiast chcieliśmy Wam pokazać, udowodnić, że na polskiej Ekstraklasie, czy grając na pałę według systemu Majka, ale wtedy trzeba ewidentnie cash-outy robić. Nie wolno wtedy odpuścić, trzeba cały czas te mecze obserwować. Czy obstawiając normalnie mecze, tak jak ja, 1x2 i nie wyjmując w trakcie spotkań, bo na przykład ktoś nie ma takiej możliwości, to tak czy siak da się na naszej polskiej Ekstraklasie zarobić, co wiele, wiele, wiele osób tak zarzucało, że to jest niemożliwe, że polska Ekstraklasa jest nieprzewidywalna i tak dalej, i tak dalej. Zauważcie też jedno ale, że zasady naszej gry chodzi tutaj o czystą jedynkę X bądź 2, tak? Majki, no to Majki tak czy siak by grał najwyższy kurs z tych trzech, więc jego system na pałę by nie uległ zmiany. Natomiast co by było, gdybym ja tutaj w tym systemie mógł grać na przykład na bramki, undery, overy albo typy łączone, czyli 1x, 1, 2 i dodać brameczki, tak? Minus bądź plus. No to tak myślę, nieskromnie mówiąc, że z tych 4,5 stówy, no tak do kafla bym dociągnął z tych wyników, że tak powiem, z tych wyników takich końcowych w tej rubryce, gdzie mam w tym momencie 454 zł. Tak więc no kończąc już, nie przedłużając, łapka w górę, komentarzyk, dajcie znać, czy mamy to kontynuować do końca sezonu Polskiej Ekstraklasy. Trzymajcie się, cześć i czołem, zdrowi bądźcie, elo!